Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj jest bardzo poważny temat. Dzisiaj jest temat wstrząsający, gdzie jest list od widza, którego znam osobiście. Wszystko jest, żeby się nikt z naszego środowiska nie dowiedział, kim jest ten człowiek, wszystko zostało pozmieniane, ale kwintesencja jest straszna i proszę, bardzo dokładnie posłuchajcie, co może się stać, kiedy miłość wejdzie za daleko, kiedy się przerodzi w obsesję. Hej Tomek, oglądam cały czas twój kanał. Podczas oglądania filmów zrozumiałem, że potrafisz zrozumieć człowieka i potrafisz doradzić, co zrobić w dziwnych sytuacjach. Szczerze mówiąc, zawsze jak się widzieliśmy gdzieś przypadkiem, to czułem, że robisz sobie ze mnie bekę. Tak czułem. Ty jesteś wygadany, a ja średnio. Mniejsza o to. Tak właśnie myślą introwertycy, którzy są przy choleryku, przy ekstrawertyku, przy gościu, który żarty moje, mój drewniany humor jest odbierany jako robienie z kogoś sobie jaj. A ja po prostu taki mam charakter i tak sobie żyję, tak po prostu robię sobie jaja, robię sobie, śmieję się, tak podszczypuję. To jest mój taki normalny rzecz i dlatego mam bardzo mało takich bliskich znajomych, bo ci muszą zrozumieć to, że właśnie w ten sposób taki jestem i tak żyję. A chłopak jest introwertykiem i on myślał, że ja za każdym razem, gdy go widzę, to sobie jaja z niego robię. A ani razu nigdy, bo robiłem kilka rzeczy, mnie zapytał, ja mu zawsze podpowiadałem, bo ja nie śmieję się z ludzi, żeby robić sobie z nich jaja, żeby ich krzywdzić i tak dalej. To jest nie moje zasady. Ty jesteś wygadany. Mniejsza o to. Mam problem i nie wiem, co z tym zrobić. Myślę, że nie jestem jedyny, który tak ma i zrobisz z tego temat na następny odcinek. Dobra. Mam nadzieję, że potraktujesz mnie poważnie. Opiszę w wielkim skrócie sytuację i mam nadzieję, że zrozumiesz i coś doradzisz. I teraz słuchajcie. W 2012 roku, 12 lat temu, jak ponownie zacząłem chodzić na dyskotekę, zobaczyłem Ewę i się zabujałem. Na początku siedziałem cicho, bo ona była po swoich przejściach i wiedziałem, że nawet nie chcę patrzeć, na żadnego faceta. Chodziłem potańczyć, a tak naprawdę patrzyłem na nią. Po około 3 latach postanowiłem przemówić i dać jej sygnał, że jestem zakochany. Panowie, jak dziewczyna jest po przejściach, jest zmasakrowana, to jest najlepszy moment, żeby rwać ją Żeby ją do siebie przekonać, żeby ją urobić, żeby była z tobą, ponieważ ona jest w bardzo niskim, na bardzo niskiej takiej, jakby powiedzieć, w dołku. I jak ty byś ją wyciągnął z tego dołku, jak ty byś był przy niej, tylko nie we friendzone, tylko nie kolega, który wysłuchał, tylko po prostu słuchasz, wspierasz, robisz, pomagasz jej, ale cały czas jej daje do zrozumienia, że jesteś następny, że jak problemy miną, to ty się ją zaopiekujesz. To był najlepszy moment, kiedy ona miała największe problemy. To był twój czas, kiedy ty powinieneś, chłopie, do niej ruszyć i powiedzieć tak, ja ci pomogę w życiu, kurde, ogarnę ci to wszystko. O nie, mówię, przestań. Mówię, potrzebujesz kogoś, kto cię, kurde, pomoże, a nie będziesz sama wyć w poduszkę całe dnia. Jestem. Rozumiesz? I wtedy trzeba było uderzać, bo mężczyzna jest zdobywcą. Mężczyzna po to jest kobiecie, żeby ją wspomóc, żeby ją dać jej ramię, żeby ona mogła się wypłakać, a ty po 3 latach, kiedy ona łeb pozbierała, już wszystko w porządku, sama se poradziła, dopiero się zebrałeś na odwagę. Ja wiem, że ty, dobry człowieku, nie chciałeś po prostu jej krzywdzić, dodawać jej problemów i tak dalej, i tak dalej, ale to był jedyny moment, kiedy miałeś szansę. Kiedy była ona w dołku i ty wtedy ładujesz się ze swoim męskim światem, mówisz, ja ci pomogę, ja ci, kurde, ogarnę. Mówię, nie będziesz sama siedzieć, nie będziesz... I ona, nie, ja nie chcę, mówię, przestań. Ale ja naprawdę nie chcę, mówię, powiedziałem ci, przestań. Mówię, podobasz mi się, jesteś fajna, każdemu się zdarzają problemy. Mówię, przestań, pomogę ci ile mogę. Jak nie, to nie. Pół roku i idę sobie, ale nie będziesz tu siedzieć sama. I ona jest wdzięczna, rozumiesz? Jak dobrze byś to rozegrał, to by było okej. Ale nic to nie dało, ona nie jest mną zainteresowana aż do dziś. Poznałem dziewczynę, miałem nadzieję, że się zakocham i zapomnę o Ewie. Byłem w związku parę lat, było miło, było zauroczenie, ale zawsze z tyłu głowy była Ewa. Lata mijały, widziałem i wiem, że nie miałem szans u Ewy, ale cały czas o niej myślałem. I to jest obsesja, to jest tragiczna miłość, której nigdy nie życzę nikomu. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego, to wyżera nas. Zobacz, miał dziewczynę, traktował ją jako tampon emocjonalny. Żył z dziewczyną, było miło, ale tylko było miło. A cały czas o niej myślał. No to jak, chłopie, kurde? Adaś, powiedz mi tak szczerze, jak było w łóżku, nie? Jak ją grzmociłeś, jak ona na tobie siedziała, to patrzyłeś na nią, to widziałeś Ewę, co? Nie tą twoją biedną dziewczynę, która ci życie teraz ratowała, tylko tą Ewę, nie? <laughs> No tak jest, no. To jest nieszczęście. Ja się z ciebie nie śmieję. Ja sobie po prostu przekoloryzowuję temat, żeby ci uświadomić, jak jest po prostu, jak się czuła ta twoja dziewczyna, z którą byłeś parę lat i która była tylko tamponem emocjonalnym. Kochając tamtą nieszczęśliwą miłością, skrzywdziłeś tą, z którą byłeś. No, nie jesteś fajny. I nie jesteś taki super i pokrzywdzony, jak uważasz.
Wiedziałem i wiem, że nie mam szans u Ewy, ale cały czas o niej myślałem. Po jakimś czasie poznałem ją dobra. Nie potrafię o niej zapomnieć, mimo że Ewa nigdy nie dała mi sygnału, że jest choć troszkę mną zainteresowana. Przez te wszystkie lata, jak się widzieliśmy, to rozmawialiśmy. Czasem pisaliśmy do siebie, czasem może kilka razy wypiliśmy wspólną kawę na mieście. Co zrobiłem? Malutki krok do przodu, to Ewa robiła dwa do tyłu. Nigdy nie byłem do niej nachalny, ponieważ szanowałem i szanuję ją jak każdą inną dziewczynę. Robiłem bardzo małe kroczki, bojąc się, że zrobi krok w tył. Później była inna dziewczyna i jakiś czas następna. Zawsze w głowie mam Ewę. Chłopie, robiłeś błąd za błędem w takim wypadku. Jeżeli jest tak, jak jest, to po pierwszym razie, gdy ona mówi ci, że do widzenia, to idziesz do widzenia i zapominasz. Pokazywałem ci, jak to się robi. Ja specjalnie zagadałem do dziewczyny z siłowni i chciałem się z nią umówić na randkę. I ona mi powiedziała, że nie jest mną zainteresowana. To ja powiedziałem, że się zabiję i skoczę z dywanu na podłogę i żegnam. I haha, hi, hi, dzisiaj się widzieliśmy, piątkę przybiliśmy kumple. Ale już nawet na nią nie patrzę tak jak na kobietę. Ona patrzy na mnie, bo ona lubi jak walczy, ale widzę, że ona zerka, ale ja już na nią nie zerkam. A ty małe kroczki na kawę, pogadać i cały czas sobie ten żar podsycałeś. A może to, a może tamto. Zamiast powiedzieć, słuchaj, nie, to nie, HWDP, <laughs> no i koniec. I zobacz, następne kobiety miałeś, tak? Żadna, tylko Ewa. Przez całe życie. Obsesja to się nazywa. Terapia, nic więcej, ja ci już powiedziałem. Ja nic tu nie zrobię, mogę tylko to powiedzieć swoimi słowami, co widzę i skierować cię na terapię, żebyś to załatwił z zawodowcami, bo ja jestem tylko głosem z internetu. Zawsze w głowę miałem Ewę. Każda z moich wtedy dziewczyn była w porządku, ale z czasem widziałem, jak one się zakochują. Aha, ale z czasem widziałem, jak one... Jeszcze raz, każda z moich wtedy dziewczyn były w porządku, ale z czasem widziałem, jak one się zakochują. Miałem zawsze w głowę Ewę i zrozumiałem wtedy coś bardzo ważnego. Już wiedziałem, że mimo moich chęci, by być jedną z nich i się zakochać, to widziałem po sobie, że żadne uczucia we mnie nie rosną. Kurwa, ażeś napisał. Nie potrafiłem się zakochać ani nie obdarzyć żadną z nich. Aha! No bo jak kochałeś jedną, to żadna nie była godna. I one się w tobie zakochiwały, a ty im raniłeś serce, odrzucałeś im, ponieważ tylko patrzyłeś w Ewę. A Basie nie miały do ciebie podejścia. Zobacz, ile osób skrzywdziłeś. Ile zgotowałeś nieszczęśliwych, złamanych serc, tylko dlatego, że patrzyłeś w tą, w którą nie powinieneś nigdy zobaczyć.
No i co z tym uczyniłeś, kolega? Jak już wiedziałeś, że się nie zakochałeś w żadnej. Nie potrafiłem się zakochać ani nie obdarzyć żadnej z nich żadnym uczuciem. A że staram się wybiegać do przodu, co będzie dalej, to wiedziałem, że nic z tego nie będzie. Nie chciałem, żeby się we mnie zakochiwały i dlatego jak zauważyłem, że dzieje się wiele z ich strony, to powoli delikatnie kończyłem związek. Delikatnie tak, że z każdą z nich raz na ruski rok porozmawiałem przez telefon. Myślę, że pozostawiłem po sobie dobre zdanie. Chciałem, żeby szły naprzód, żeby znalazły sobie innego partnera, taki, co ją pokocha. Ja wiedziałem, że nie potrafię. Życzę im szczerze jak najlepiej. Ja zawsze zostawiałem finalnie sam z marzeniami o Ewie i o dniu, kiedy choć raz będę mógł do niej się przytulić, choć na chwilę. Zrozumiałem wtedy, że mam w sobie blokadę, nie potrafię... Nie potrafiłem pokochać inną kobietę, ale nic z tego, bo zawsze mam w głowie Ewę. To dobrze, żeś dodał, bo ja już myślałem, że byłeś wrednym skurwielem, że im łamałeś serca, wykorzystywałeś, a potem rzucałeś. A ty po prostu jak widziałeś, że kobieta robiła krok do przodu, to ty robiłeś krok w tył i robiłeś to samo, co ci Ewa robiła, tylko innym. Rozumiesz? Zrobiłeś to samo tym dziewczynom, co zrobiłeś Ewie. No cóż, będziesz za to karmę jego mać ponosił. Czyli tak, pokochać inną kobietę, ale nie zawsze w głowie. Nie naciskałem jej, nie dawałem żadnych sygnałów, bo nie chcę, żeby znowu zrobiła krok w tył, czyli urwała kontakt na jakiś czas. Próbowałem różnych sposobów, by o niej nie myśleć. Nie chodziłem na dysko parę miesięcy, skasowałem wszystkie jej zdjęcia, żeby nie mieć z nią nic wspólnego, nic nie pomaga. Ewa w międzyczasie miała już tam chłopaków, a ja choć pogodziłem się z tym, że ona nigdy na mnie nie spojrzy, to nie mogę wymazać jej z pamięci. Rok temu postanowiłem powiedzieć otwarcie, co do niej czuję. Niech będzie, co będzie, ale chciałem wyrzucić z siebie, co mnie dusiło. A że nie liczyłem na spotkanie z nią, to napisałem do niej list. List, który opisywał wszystkie moje przeżycia z nią związane. Dałem list na jakiejś imprezie i po kilku dniach napisała, że przeczytała list i jej jest miło, ale że ma chłopaka. Okej, ale mi trochę ulżyło, bo wyrzuciłem to z siebie. Po kilku dniach poszedłem do ogródka, bo wiedziałem, że akurat tam pracuję. Ogródek to jest przydyskotekowa knajpa. Oczywiście ładnie się ubrałem, wypachniłem, postanowiłem powiedzieć prosto w oczy, że ją kocham. Niby się ucieszyła, ale mówi, że ona do mnie nic nie czuje i ma chłopaka. Powiedziałem, że rozumiem i niczego nie oczekuję z jej strony, ale chciałem, żeby wiedziała. Ja pierdolę. Rok temu, czyli po 11 latach.
Wiecie, ja nie będę tego opowiadał. Sami wszyscy wiecie i ty, chłopie, czy ty słyszysz mnie, swoją historię w moich ustach z boku, jak ktoś o tym czyta i mówi? Adaś, słyszysz dokładnie, co ty robisz, jak to wszystko wygląda? No. Chociaż tyle mogłem zrobić dla siebie, żeby mi ulżyło. Później minęło kilka miesięcy. Podobno znowu samotna. Mieliśmy normalny kontakt jak na dyskotece. Pogadali o wszystkim i o niczym, czasem potańczyli i tyle. Ja, dusząc swoje uczucia w sobie, nie dawałem jej żadnych sygnałów, bo to, że mieliśmy dobry kontakt, to musiało mi tyle wystarczyć. Na dysko przychodzi wiele pięknych kobiet, z którymi pewnie mógłbym tam zawrzeć nowe znajomości i może znaleźć nową dziewczynę, ale ja nie widzę tych dziewczyn. Nie potrafię zainteresować się inną dziewczyną. Jestem zupełnie zablokowany. I tu jest mój wielki problem. Minęło znowu kilka miesięcy i postanowiłem jeszcze raz napisać jeszcze piękniejszy list. Otworzyłem się w tym liście całkowicie, bo przecież nie mam nic do stracenia. To ja wylałem całą swoją miłość na papier, a ona napisała mi, że przeczytała list. Nie pisz do mnie więcej listów. No i dobrze ci powiedziała. Żebyś się odpieprzył od niej raz na zawsze. To i tak za późno po 12 latach. No to dlatego, że nie stalkowałeś jej, dlatego, że byłeś delikatny, to ona pewnie tego nie widziała. Jak widziała, to nie reagowała, bo baby są takie. To dobrze ci wprost teraz powiedziała. No. Zmarnowałeś 12 lat najlepszego swojego życia. Już nie jesteś młodym bohaterem. Jesteś już, kurde, w wieku dojrzewa, po produkcyjnym kolego. Po 40. Spieprzyłeś najlepsze lata, durniu jeden swojego życia, uganiając się za marzeniami i łudą. To jest piekło na ziemi, które sobie zgotowałeś. Czy ty jesteś poważny? Jak możesz w ten sposób sobie zrobić? Jak ty się musisz nienawidzić, człowieku? Że wiedząc, wszystko ci w głowie, przecież nie jesteś chorym psychicznie człowiekiem, jesteś mądrym, poogarnianym typem, ja cię znam. I dobrze wiedziałeś, w co idziesz i co będzie. Nie, sam się biczowałeś, sam się udręczałeś i sam zmarnowałeś. Ja zmarnowałem 25 lat, ale to nie było zmarnowane 5 lat. 25 lat. Kupę kasy zarobiłem, bachory, kurde, puściłem do życia, geny przeniosłem, miałem kupę zabawy z takimi laskami, zresztą znasz, to jest temat. I niby też jestem sam tak jak ty, ale ja miałem tyle przygód i przyjemności, tyle radości w tym życiu i tego złego też. Ale mam tyle dobrych wspomnień. A ty jakie masz wspomnienia? Kilka dziewczyn w cholerę odrzuconych i wiecznie łażenie i patrzenie się na babę, która nawet na ciebie nie chce patrzeć. Rozwaliłeś sobie 12 lat i dalej będziesz w to brnął, jeżeli nie ogarniesz łba.
Postanowiłem, że będę ją traktował tak samo, jak ona mnie potraktowała kilka razy przez te wszystkie lata, jak zrobiła dwa kroki w tył. Udawała, że mnie nie widzi, unikała jak się dało. Nigdy nie byłem nachalny, nie chciała rozmawiać, to się nie narzucałem. Nie chciałem jej drażnić moją osobą. Mijało zawsze parę miesięcy i zawsze wracaliśmy do kontaktów, czyli rozmów o wszystkim. Zacząłem ją totalnie ignorować. No. A ty byłeś dobrym chłopcem od poduszki emocjonalnej, tak? Jak ona się chciała wypłakać, to byłeś, ona wiedziała, że zawsze ma ciebie. Beta orbiter, simp. No, masakra. Chłopie, to co żeś odwalił, to wiesz, ona, kolejny chłop ją pobił, zmasakrował, wyrzucił, wykopał, dziecko zrobił, tak, kolejny chłop jej napluł za przeproszeniem na twarz, to ona przyszła do ciebie i się, a ty zakochany, patrzony i ti, wszystko wysłuchałeś i wziąłeś na ona się wygadywała po prostu. Tampon, tampon, wszystkie łzy wsiąkały w ciebie, a ty myślałaś, że będziesz następny. Chłopie, jesteś medalowym, idealnym przykładem beta orbitera, człowieka, chłopa, który nigdy nie dotknie kobiety, a zawsze będzie wysłuchiwał jej jęków i płaczów. Sam sobie ten los zgotowałeś. Powiedziałem ci na samym początku, nigdy nie będziemy razem. A ty jak ten dureń nie wierzyłeś. No to teraz masz. <laughs> Pierwszy raz jak tak, no i zerwałem z nią kontakt, tak? Traktuję kogoś jak... Pierwszy raz jak to zrobiłem, to widziałem kątem oka, jak ona na mnie patrzy i miała minę, że nie rozumiem, że ona nie rozumie, co się dzieje, że jej nawet cześć nie mówię. Minął kolejny miesiąc, ja twardo chodzę na imprezy, bo lubię, ignoruję całkowicie i jak ją mijam bokiem, to nie zwracam uwagi. To po twoich filmach jestem odważniejszy i śmiało podchodzę do dziewczyn, chociaż żeby to zatańczyć. Po kilku tygodniach dostałem wiadomość od Ewy, że nie muszę jej unikać i cześć to mógłbym powiedzieć. Widzisz? Zabrakło jej tampona emocjonalnego, poduszeczki, do której by się wypłakać miała. I to ją boli, bo te baby są wredne, podłe i bezwzględne. To są bezlitosne potwory, które nas wykorzystują, jak tylko się dam. I co? I zabrało poduszeczkę. Nie ma już Adasia, do którego miało się No i co robi? Daje ci nadzieję. A może byś przyszedł, chociaż cześć powiedział. No, jakbyś był bardziej śmiały, to nawet do łóżka by z tobą teraz poszło, żebyś tylko z powrotem wrócił. Jakbyś był bardziej, wiesz, mocniej cisnął na to wszystko. Po 2 dniach cofnęła skasowaną tą wiadomość, i skasowała tę wiadomość, bo nie odpowiedziałem nic. Mija kolejny tygodni, dalej ją ignoruję. Udaję, że jej nie znam.
Niby jest wolna aktualnie, mimo że chciałbym ją jeszcze znienawidzić, choćby za to, że mnie czasem traktuje jak obcego, to nadal mam ją w głowie. Czasem mi się śni, choć tego nie chcę. W snach jest miło, siedzimy, rozmawiamy, czasem się da przytulić. Czuję się wtedy świetnie i szczęśliwy. Chłopie, terapia, to jest obsesja, to jest choroba psychiczna, inaczej tego nie ma. Nie wiem, ja nie jestem lekarzem i nie będę ci mówił, ale jesteś nieszczęśliwie zakochany po 12 latach, żeby baba, która ci takie rzeczy wyprawiała, jeszcze ci się śniła i że nie ją obdzierasz ze skóry, mszcząc się za 12 lat zmarnowane, tylko że razem się przytulacie, to nie jest normalne. To nie jest normalne, Adaś, do jasnej cholery. Ale to tylko sny. Nie ma dnia, żebym się nie obudził i nie myślał o Ewie. Od razu sobie przypominam, jak mnie potraktowała, żeby się zniechęcić i tak jest codziennie. W pracy też mam ją w głowie. Nie liczę na to, że kiedyś na mnie spojrzy, że kiedyś da mi szansę, żeby mnie poznała tak naprawdę, jaki jestem. Nigdy nie miałem okazji, żeby mnie poznała, jaki jestem na co dzień i tak samo ja nie miałem okazji ją poznać. A uwierz mi, jakbyś ją poznał, to byś tak spieprzał, tak uciekał od niej, jak gdzie wiatr wieje, gdzie pieprz rośnie. To jest, słuchaj, ty sobie wyidealizowałeś tą kobietę, że ona jest super i fajna, a to jest potwór, rozumiesz? Ona cię traktuje jak beta orbitera. O takich kobietach jest pełno artykułów, że to są czerwone flagi. Jesteś jej poduszką emocjonalną. To jest potwór. Jakbyś ją poznał bliżej, to by cię zmasakrowała. Ja ci powiem, co by było. Jeżeli ona by w końcu z nudów wzięła i powiedziała, dobra, to chodź już w końcu, chodź już, nie? To by zrobiła z ciebie niewolnika, podnóżka, Toadiego, zrobiłaby z ciebie bankomat, by cię poniewierała jak śmiecia, jak od czasu do czasu próbowałbyś się wyrwać, to ona by cię przytulała, kochała i by z tobą szła do łóżka, ty byś robił wszystko. Chcesz być niewolnikiem? Bo ona może niedługo będzie już stara, bo już 12 lat minęło, ona też nie jest młoda, tak? Czady się skończą, skończy się fajne rzecz, no to ten, co ma kasę, ten Adaś wiecznie łaził, to niech on już będzie. Ale tak ci piekło zrobi z życia, że się nie pozbierasz. I twoje sny prysną i wtedy będzie nieszczęście dopiero. Najgorsze są na dzień dzisiejszy jest to, że ona czym starsza, tym bardziej piękniejsza kobieta się robi. Nie ukrywam, że spojrzę kątem oka na nią. Jest naprawdę piękną kobietą, tak jak ja ją widzę. Nie liczę na nic z jej strony, chcę o niej zapomnieć. Nie chodzę na imprezy, nie chodząc na imprezy też nic nie daje. Jak już wspomniałem, że kiedyś ponad rok jej nie widziałem i w jej głowie, i tak ją w głowie miałem i tak o niej myślałem. Mój problem polega na tym, że nie potrafię o niej zapomnieć. Choć bardzo bym chciał. Nie widzę innych kobiet, które są obok mnie. Nie potrafię się zakochać w innej. Czuję się tak Taki zablokowany. Naprawdę chcę iść naprzód własną drogą, naprawdę chcę poznać kobietę, którą pokocham wzajemnością. Nie potrafię się odblokować na nowe znajomości. Naprawdę mam dość tej sytuacji, bo trwa już 13 lat. Nie ukrywam, że jestem już długo sam i ta samotność mnie dobija. Naprawdę chciałbym mieć jakąś dziewczynę koło siebie, którą pokocham. Ale nie potrafię. Czasem zauważyłem, że zaczyna mnie, co? Dopadać tak jakby depresja. A co ty się dziwisz? I to tak długo się trzyma ta depresja. Brak depresji. Jestem pracowity, niepijący, dbam o siebie, zawsze mam czysto, porządek w szafie, dobre perfumy, nawet auto robocze to 2 tygodnie czyszczę, swoje też. Nie wiem, co mam z sobą zrobić. Samotność mnie zaczyna dobijać każdego dnia coraz bardziej. Może ty coś wymyślisz, co mi doradzić z tym, co mam z tym zrobić. Po obejrzeniu twoich filmów wiem, że mnie zrozumiesz i mam nadzieję, że potraktujesz mój problem poważnie. Dlatego postanowiłem do ciebie napisać. Myślę i mam nadzieję, że zrobisz z tego fajny odcinek. Dzięki. Słuchaj mnie jeszcze raz, Adaś. Ja ci w niczym nie pomogę. To jest za daleko zaszło. 13 lat. To nie jest miłość. To jest obsesja, rozumiesz? Ona jest coraz starsza, psuje się jak mleko, tak? Nie jak wino, jak mężczyzna, im starszy, tym lepszy. A ty mówisz, że ona pięknieje. Po tym, co ci zrobiła. Po tym, jak cię potraktowała. Po tym, że jesteś jej tamponem emocjonalnym. Po tym, że ona widzi w tobie tylko i wyłącznie kogoś, w którego mogła się wypłakać. A jak, kurde, zacząłeś się stawiać, to co ci napisała? To jak przestałaś, to żeby nie było żadnego, widzisz, co zrobiła? Jeszcze jak to zrobiła? Napisała, a jak nie odpowiedziałeś, to to skasowała, żeby nie było śladu, że cokolwiek do ciebie zagadała. Pomyśl, jakie to jest wyrachowane babsko. Ale ja ci nie pomogę. Pomoże ci specjalista, psychiatra albo psycholog dobry. Musisz się z nimi skontaktować, bo to jest 13 lat. I ty zamiast, bo wiesz, co się, Dexterem to się skończy, jak ci puszczą styki. Przecież jak to się nazbiera i ci to puści, no to przecież możesz wziąć i pociąć siekierą, porąbać, kurde, albo ją wypchać, ją, kurde, w domu postawić jako lalkę i będziesz już... Mało takich filmów jest o takich gościach. 13 lat za babą chodził, ona nie, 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 w końcu ją złapał, wybebeszył, kurde, napchał siano i ona z nim żyła, kurde, jako lalka. Ludzie, to zastanów się, człowieku. Oczywiście przesadzam teraz i demonizuję, ale kto wie. Wyglądasz na niegroźnego typa, ale tacy niegroźni najgorzej robią. Bo ja to, wiesz, zbluzgam, w dupsko dam, nie? Opieprzę porządnie, wyrzucę za drzwi i zapomnę. A ty 13 lat masz jej w głowie i cierpisz non stop. Chłopie, idź ogarnij ten łeb, bo sobie krzywdę zrobisz i jej.
Puszczą ci styki, rozwalisz dziewczynę i pójdziesz do więzienia na dożywocie. I tak swoje życie się skończy. Od 20 któregoś roku życia łaził za babą, potem ją zaharatał, a potem na dożywociu skończył. Czy ty jesteś poważny? Ty nie zauważyłeś, że to lata trwa i że to nie tak? Nikt ci nie każe mieć baby. Tylko w końcu poukładaj to sobie, a od tego są specjaliści. Ja nie jestem nim. Ja widzę tylko problem, największy, jaki, z którym się związałem, spotkałem kiedykolwiek i to chodzi koło mnie, kurwa mi cześć podaje. Myśmy myśleli, że ty gejem jesteś, człowieku. Że się za babami nie oglądasz i chodzisz tam sam. A ty wzdychałeś do baby, na którą nawet spojrzeć nie trzeba było. Ludzie. Mówię ci, Adaś, jak kumpel kumplowi. Ja ciebie nigdy z ciebie nie szydziłem, nigdy sobie z ciebie jaj nie robiłem. Nigdy. Rozumiesz? Raz mnie wkurwiłeś, bo do byłej żony, do mojej partnerki męża, żeś coś burknął na mój temat, kurde, i żeście jakieś aferę kręcili jej. Wiesz, o co chodzi na dyskotece. Ale to kazałem jej samemu to ogarnąć i żeby odpierdoliła się ode mnie, bo nie bawiłem się w takie rzeczy. Po chuj żeś wtedy wszedł w ten układ, wiesz dokładnie, o co chodzi. No. A tak to, chłopie, kurde, masz przejebane, no to jesteś w piekle. Człowieku, idź do terapeuty. Zrób z sobą porządek. Panowie, hordo, kurde, napiszcie tam w komentarzach, tylko nie wyśmiewajcie się z niego, bo to jest poważna sprawa, to 13 lat. Jakby to był rok, pół roku, to możemy bekę z niego, ale to jest 13 lat, to jest obsesja, ten człowiek jest naprawdę, kurde, zmasakrowany. I to może do nieszczęścia dojść, jak mu styki popali. A potem będzie kryminalna, kurde, ta kronika i nieszczęście w całym mieście. Po co to komu? Także moja sprawa jest taka. Bardzo ci współczuję, naprawdę. Ruszaj do specjalisty. Do psychiatry, psychologa, do kogokolwiek, kto się zna na takich rzeczach i opowiedz tą historię, ten list pokaż i swoimi słowami to powiedz. Bo to jest masakra. To jest naprawdę, tu ja ci nic nie pomogę. Pokazywałem ci SMS-y z Messengerze, jak rozmawia się z kobietami. Jak się krótko kończy takie rzeczy. Nie, to nie, żegnam. I idzie się do następnej, haha, hihi, zostaniemy kolegami. Ja nie będę z nią żadnym kolegą, po prostu bekę z nim będę cisnął, aż sama przestanie się do mnie odzywać. Tak będę z nią cisnął, tak będę jej dręczył tą koleżankę z siłowni, że ona po prostu nie będzie przychodziła, kiedy ja będę. I będę miał spokój. <laughs> Nie chce, to będzie cierpieć. To w cudzysłowie oczywiście, żebyście mi tu nie wyciągnęli. Rozumiesz, o co chodzi. Nie potrafiłeś tak. Moment, w którym mogłeś zadziałać, był 13 lat temu, jak ona była w dołku. Wtedy jako mężczyzna władujesz się do jej świata i pomagasz jej i jesteś dla niej bohaterem, który w najgorszym momencie życia jej pomógł. A ty to przespałeś. I 3 lata potem poszedłeś. <laughs> Ja pierdolę. Ja się z ciebie nie śmieję, tylko z tego całego zdarzenia. Chłopie, Jeszcze raz na sam koniec. Ruszaj do psychologa, ogarnij ten łeb, daj szansę sobie, bo zniszczysz sobie życie. Na własne życzenie. Na razie.